Cześć, witajcie ze strony WB. Witam was w nowej serii z gry na kanale Valiant Hearts The Great War. Gra bardzo świetna, mimo że platformówka. Nowa gra. Gra nieprawdopodobnie niesamowita, jeśli chodzi o kwestie mechaniki, jak i fabuły.
August 1st, 1914. After the assassination of Prince Franz Ferdinand of the Austro-Hungarian Empire, the German Empire declares war on Russia. Because of established alliances, France is preparing for conflict. A few hours after the announcement of the general mobilization, German civilians living in France are asked to leave the country. Karl is one of them.
Kilka dni później.
A few days after Karl was deported, the war was hungry for more and took away Emil as well. A heavy-hearted Emil was called up to fight and left the farm for Samuel. Like so many others, he had no idea what fate had in store for him.
Tu już sterujemy. Grafika jak na tego typu rysunki jest naprawdę świetna. To są naprawdę fajne fakty dotyczące wojny. Coś świetnego. Jak chcecie sobie poczytać, zatrzymajcie sobie. Ale my gramy dalej. Idziemy. Wiemy już mniej więcej, na czym stoi fabuła.
Okej. Idziemy prawdopodobnie na szkolenie. Okej, żeby... Kwadrat to jest atak. Podnosimy. Aha, granat. A i X, żeby rzucić. Trochę chyba przerzuciłem, ale... Nie, nie trafiłem. Trochę przerzuciłem. Tu będzie perfekcyjnie. Super. Idziemy dalej. A, tu już bez wskazówek. Żeby potwierdzić to, co umiemy. Perfekto. No i lecimy dalej. I mamy wznieść flagę. Ok, mamy kręcić rączkę. Zarąbić.
My dear Marie, we are on our way to Paris.
Nawet zdobyliśmy trofeum.
The atmosphere here is strangely cheerful. I hope that the harvest goes well. Rely on our neighbors for help. They've always been gracious and charitable people. I'll write again as soon as I get my assignment. Please kiss my little grandson for me.
Dobrze, zatem prawdopodobnie tutaj się zaczyna nasza cała historia.
At the train depot in Paris, trying to reach his regiment at platform 21, Emile would meet the man he would soon fight alongside, the man who would come to be his truest friend.
Czyli tutaj mamy takie typowe platformówkowe zastosowania, ale to jest naprawdę świetne. Tutaj podniesiemy butelkę, będziemy musieli coś z butelką wykombinować.
By jakoś <laughs> swojego rodzaju uratować naszego przyjaciela. Może rzucić w ten dzwon? W ten dzwonek? Tak? Być może? Nie. To nic nie dało. Poszukajmy czegoś innego. Co to jest? Piszczałka. Tutaj dalej nie możemy przejść. Na pewno coś z butelką musimy wykombinować. Tylko jeszcze nie wiadomo co. Tutaj nic nie możemy zrobić. A gdyby tak w tą dźwignię rzucić? Ale nie, to przejdzie dalej. Ten dzwonek spróbujemy jeszcze raz. Nie, to nic nie daje. A możemy brać ile chcemy tych butelek, czy tylko jedną? Tylko jedną. A możemy tak w nich spróbować rzucić? Nie, nic to nie daje, niestety. Trzeba wykombinować coś innego. Tylko co? Może z tej strony podziała? Albo trzeba wykorzystać element zaskoczenia. W sensie, że nie, nie, nie. Podejdziemy tu. A w menu mamy podpowiedzi. Możesz wyłączyć system Aha, tą butelkę mamy wziąć. Może przekupić nią kogoś? Być może. Być może, a raczej na pewno. Chyba tego pana. Dokładnie. <laughs> No i super. Idziemy dalej. Nie ma drabiny. Aha, raczej nie można wejść po drabince. Trzeba znowu coś wykombinować. To taka prawdopodobnie nic nieznacząca ciekawostka. Tego pana też przekupić butelką wina? Nie jestem pewien, ale spróbuj. Ojej.
Nie jestem pewien, ale spróbujmy. Zawsze warto spróbować oczywiście. Nic z tego. Tutaj być może rzucić, spróbować w ten dzwon. Może coś podziała. Nie, co ja? To jakaś ciekawostka była. Aha, czyli mamy otworzyć prawdopodobnie jakąś piosenkę, żeby oni wszyscy tańczyli. Spróbujmy. Faktycznie. <laughs> Taki bajer. Naprawdę świetne. Rozwiązania w tej grze są naprawdę nieprawdopodobne. Dlatego też się zdecydowałem na nagrywanie tej gry. Myślę, że naprawdę będzie frajdą i oglądać to. Swoją drogą dziękuję za wszystkie łapki w górę, za te wyświetlenia pod filmikiem w teledysku z Pazdan Boy. Naprawdę coś świetnego, dziękuję wam. Dobrze, to musimy pójść.
Thank you very much, brother. I'm Freddie. Where are you from? Where you listen?
To są panowie wytłumaczyli, skąd pochodzą. I wiemy, że nasz przyjaciel pochodzi z Ameryki.
August 21st, 1914, Emil's regiment was sent to fight against the 71st German Division led by Baron von Dorf. The general cheer of the first hours dissipated into the fear of first combat.
Czyli już jesteśmy wrzuceni w wir wojny. Jesteśmy sztandarowymi. Vive la France! Do ataku! Ale tutaj mają działa oraz armaty. Także trzeba będzie uważać. Możemy skakać? Nie, nie możemy. Trzeba unikać tych Aj! No właśnie. Trzeba unikać tych pocisków. No i znowu, to trzeba się przed nimi zatrzymywać, nie wolno przez nie przebiegać. Ale też nie można zostać w tyle.
Aj, prosto na pocisk. Raczej prosto w tor lotu. Przez ten trzeba przebiec, dobrze. Dobrze, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Aj. I po naszym generale. Ojej, jej, trzeba unikać strzałów. Ale nie, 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 trzeba uciekać, uciekać, uciekać. Aj. Ale myślę, że tam checkpointa mamy. Dokładnie, ja po prostu trzeba to wyczuć. Strasznie szybko biec tutaj. Ale też trzeba unikać pocisków niemieckich. Ojej, nie, nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobrze. Tu widzimy, już komuś nogi urwało. Straszny widok. Ale niestety tak się na wojnie działo. Biegniemy cały czas, cały czas. Nie możemy się dać tutaj zejść. Nie, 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 uciekaj, uciekaj. Trudno tutaj naprawdę wyczuć. Tylko my zostaliśmy. I zostaliśmy postrzeleni.
Miss Marie Chaillon. Private Emile Chaillon from the 150th Infantry Regiment was wounded by enemy fire on August 21st. He has been captured by the enemy. Hopefully, you shall receive news from him soon. Freddie, originally from America, enlisted bravery, hit a man already devastated by the war's effects. A man with one sole obsession: punish those who had destroyed his life.
I słusznie. Czyli teraz się przełączamy na Frediego.
It was at the Battle of the Marne that Freddie finally picked up the trail of the regiment commanded by Baron von Wolf.
Okej. 7 września 1914, Francja. Tak, dobrze przeczytam? A, mamy kombinerki, super. Kombinerki, jakie kombinerki? Co tu mam? Aha. Dobrze.
Super. Okej. Czyli tutaj już będziemy walczyć. Trzeba rzucić granatem, czy można przejść? Trzeba rzucić granatem, trzeba to sforcować, jak myślę. Albo nie, tutaj rzucić, prawdopodobnie. Ojej. Coś <laughs> źle zrobiłem. Albo nie, raczej przerzucić. Nie. Albo rzucić na ten wóz. Prawdopodobnie. No nie. O co tutaj chodzi? Tutaj? Również nie. Tu jest jakaś ciekawostka, znajdźka. Gdzie tutaj granat musimy rzucić? Tutaj? No dokładnie. Jak mi się zdawało. Czyli mamy wysadzić most. Dobrze, tylko pierw do tego mostu musimy się dostać. A więc lecimy. Jak najszybciej możemy do tego mostu. Tylko gdzie jest? Aha, tam gdzieś, dobra. Tam dorzucimy granat. Chyba musimy trochę bliżej podejść. Perfekcyjnie. Super. Teraz musimy poczekać, aż on przestanie strzelać. Szybko, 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 zanim zdąży przeładować. Cegła. Możemy rzucić tą cegłą. Odwracamy tym samym jego uwagę, znakomicie. I szybciutko, szybciutko lecimy. Okej, podnosimy szybko wiązkę dynamitu. Okej. Będzie Allah Akbar. Allah Akbar! <gasps> Nie! Tutaj nie brakuje jednego dynamitu. Dobrze, teraz jest wszystko ok. Zatem, Allah Akbar! Jep, jep. Znakomicie. Wezmę jedną wiązkę dynamitu w razie W. No to każdego Janusza, jak za darmo trzeba brać. <laughs> Ale to są inne granaty, lepsze, ręczne.
Mhm. Trzeba nim gdzieś rzucić ten ładunek, żeby go zdetonować. Dokładnie. Świetne rozwiązania są naprawdę w tej grze. Ta gra w ogóle jest wspaniała. Okej, mamy rzucić drabinę. Okej, i już się wczułem w tą grę. To będzie świetna seria, coś czuję. Super, jesteśmy. Tutaj widzimy. Szybko, szybko trzeba przeciąć, zanim on zdąży przodować. Szkop 1. Dobrze. Ponieśmy granat. Zaraz rozdupcymy. A, trzeba mu wrzucić po prostu do środka. Nie. Czy tak? Dokładnie. I teraz możemy mu wrzucić ten granat. No to żegnaj. Dobrze, on znowu uciekł, ale to nieważne. A, zapomniałem, że kwadrat. No, jest nasz niemiecki przywódca. Co? Dobrze. Lecimy szybko, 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 szybko. Okej, jesteśmy w środku. Szybko, gdzie są jakieś cegły, cokolwiek. Możemy podnieść jakąś dachówkę czy coś? Bo tak my tej drabiny nie ten. Trzeba będzie coś wykombinować. Ale już stąd wyjść nie możemy. A nie mam nic do rzucania. Nie wiem, coś trzeba rozwalić? No dokładnie, Boże. Ja czasami jestem tak zamotany. Zarobiście. Nie, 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 trzeba odejść. Ja sobie popatrzy, okej. Weźmiemy jeszcze jedną, żeby odwrócić jego uwagę. Bo gdzie rzucimy, tam on pójdzie. Ale tak nie przerzucimy, tak? Trzeba będzie tutaj pójść. I niech to spadnie tam, gdzieś tam, no nie, nie wiem, o, tu. Super.
A, super, ogłuszyliśmy go. A raczej zabiliśmy, whatever. Warzywa, okej. Ale. Tutaj już tym warzywem nie rzucimy. Tutaj też nie wejdziemy. Rzucić, whatever? Nie, to nic nie da. Może tu coś znajdziemy. Aha, tak? Nie, też nie. Może spróbujmy wziąć tutaj butelkę. Może to cokolwiek da. Super. Tam widzę, nie możemy wyjść. Na pewno nie możemy tego rozwalić? Boże, przecież. Dobra, mamy znajdźkę kolejną. O, jest dzwonek. Super. I oni tam powinni. Dokładnie, dokładnie o to chodzi, o co chodzi. Jep. Gin, szwabie. Dobra. Rozwalony. No i zdejmujemy flagę Deutschów. Znakomicie.
Thanks to support from British forces, the German plan failed. The front line moved back to the north, and with the arrival of winter, froze. Soldiers holed up amid a vast labyrinth of trenches and tunnels that would become the indelible image of the Great War. Karl's regiment retreated to the outskirts of Neuve Chapelle, the same camp where Emil was being held prisoner.
Ciekawe. Dobrze, dobrze, ale co się stanie dalej, dowiecie się już w następnym odcinku, który wlatuje jutro. Dziękuję wszystkim za oglądanie, zachęcam do lajkowania. No i co, siema!